Kiedyś byłem smutny, teraz jestem wesoły, bo robię zakupy na wojanshop kropka p l. Polecam. Moi drodzy, Palion. Palion będzie wywalany. <laughs>
On będzie pewnie zestresowany.
A, a, a ma, ma, powiedziałaś, masz, mamy przygotowane te niewidki, widzisz, widzisz?
Mamy przygotowane niewidki i słuchajcie, zaraz je, ich się napijemy, jak już wygnamy Paliona i po prostu będziemy go śledzić, zobaczymy, co on będzie robił.
Są.
Tak, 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 super.
<laughs> Ale jesteśmy źli, widzowie pewnie będą pisać, a jesteście najgorsi i tak dalej.
Dobra.
Ale słuchajcie, my to robimy, żeby, żeby sprawić, co on takiego zrobi.
Nie, ale on zasłużył na takie coś.
Czy on faktycznie będzie tęsknił za nami, czy on co, co będzie robił, nie?
Tak. Tak. I czy wróci do Wojanowic na przykład coś rozwalić, bo nie wiadomo, może ze złości wróci i rozwali na przykład mój domek.
No właśnie. Może będzie chciał się zemścić, widzowie, kto wie.
Tak. Więc zobaczymy, co Palion będzie tam knuł.
Więc
Jeśli nie będzie robił nic złego, to po prostu jutro już go przywrócimy do Wojanowic i będzie z powrotem z nami.
tak. A, a jak będzie robił złe rzeczy, to już nigdy nie wróci. Więc, więc tak.
Tu już raz, że pa, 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 pa. Będę go tak biła, o, tak biła cały czas. Bu, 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 bu.
Widzisz to? Widzisz? On już tam jest, on już tam jest.
Chodźmy. No, on cały czas tam jest.
Chodźmy. Dobra. No, no w sumie tak. E, dobra. Pa, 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 pa. Tutaj
Chodźmy.
Czy może
przeskakuję to.
Pa, pa.
mi ktoś pomóc?
E, Palion! E, dokładnie, idziemy ci właśnie na pomoc.
Palion!
Słuchaj, Palionie.
Palion, chodź, pokażę ci coś.
Kiedy rozwalimy ten...
Chodź.
Nie, Palionie, patrz na nas. Patrz, Palionie, Palionie, ej, Palionie. Co się dzieje, Palion?
Palion.
Nie mam, nie mam przyjaciół.
No nie masz, Palion, chodź, pokażę ci coś.
Panie Palionie. Dzisiaj... <laughs> No przestań, Palion, ogarnij się.
Dobrze, pomożesz mi, otworzysz mi.
Pogarszasz tylko swoją sytuację, nie rozumiesz tego?
Chcesz stąd wyjść? Mogę iść z tych Wojanowic już, czy nie mogę?
Tak, tak.
Palion, chodź, ci coś pokażę.
Jej, jak super, nareszcie przygoda.
W momencie, w którym zniszczymy ten blok, Palion, opuszczasz Wojanowice, okej?
<laughs> Czy mnie bolą kości? Bolą mnie kości.
I masz się kierować typowo w stronę jak najdalej Wojanowic.
Roz- rozumiemy się?
Jak mi dacie jedzenie.
No dobra, trochę jedzenia można mu dać. Daję ci stejki. Rozumiemy się, Palion, w tym momencie?
Jak mi dasz broń.
Ale y, upewnijmy się, że nic przy sobie nie ma.
A broń?
Właściwie nie dajmy mu nic tak naprawdę.
A, nie, ostatnio został zabity przecież, e, kiedy sprawdzaliśmy w ostatnim odcinku.
No dobra, dobra, no to wyjm, <laughs> wyjmij go stamtąd.
Wypuszczamy, wypuszczamy Paliona.
No Palion.
Palion, przestań. Dobra.
Dobrze. Czekajcie, wezmę ze sobą tylko moje ulubione.
Nie, nie możesz!
Nie, no masz nie brać nic.
Czekaj, nic!
To nie będzie gara w takim razie.
Dobra, od, oddam wam. Dobra, masz, masz, jeju.
Wy, Palion!
To nie było to, co zabrałeś.
Jeju. Przestań!
Nie, dobra, chciałem ci dać stejki, w takim razie nie daję ci nic. E...
Nie no, mówię ci, on nie zasłużył na totalnie nic, bo on po prostu tego nie docenia.
Nie, nie.
Palion.
Palion, gdzie jesteś? No Palion!
Cichutko.
Opuścisz te Wojanowice w trybie natychmiastowym?
Cich. No.
Palion, to już jest nudne, proszę wyjść.
Kurczę, czemu... Ale... Czy wy możecie dać mi spokój?
No jak wyjdziesz, to ci damy spokój.
Nie, proszę opuścić Wojanowice. Proszę, proszę
Już.
Dobrze.
opuścić. Szybciej.
Wiecie co, ja jestem zadowolony.
Szybciej, nie ma czasu na ryczenie, że tu jesteś.
Szybciej.
Zostanę w końcu uwolniony od was, naprawdę. To już tak ciężko mi było z wami, naprawdę.
Idź. Idź. Ej, co to jest za zwierzątko? Czemu tak tam
Żegnaj.
Wywalacie mnie za nic.
biega?
Żegnaj.
Wywalacie mnie za nic.
Idź.
Żegnaj, Palion.
Szybciej.
No
Żegnaj!
Oddal się jak najdalej.
nie! Nie!
Kati, chodź, chodź.
Czekaj! Nie!
Oddal się od niego.
Ej, możemy dobrze!
O, jeszcze krok, jeszcze krok!
Nie! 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 Dobrze, możemy porozmawiać? Proszę, proszę, proszę.
Nie. Idź, bo śmierdzisz, idź.
Nie, ty zostań. O, ale teraz, dobra, liczę do pięciu.
Ja wiem.
Raz, dwa,
Zabierzemy ci
Wiem, wiem, wiem co zrobię.
trzy, cztery.
serduszka i nawet jedzenia nie będziesz miał, zobaczysz.
Przestań! Przestań mnie gonić!
Oddal się od muru Wojanowic!
Jak najdalej. Żegnaj, Palion.
Szybko, szybko.
Palion, czy ty nie rozumiesz?
Żegnaj, Palionie.
Nie, nie rozumiem, bo jest za nic jestem traktowany tak źle.
No, za nic
Za nic.
Po...
rozwaliłeś mu pół chaty, Palion.
Za nic.
Pogarszasz swoją sytuację.
Przestań mnie gonić, ja nic takiego nie robię.
No panie Palionie, ja nie mam siły na pana.
Ale czemu ty się nie oddalasz od Wojanowic? Odejdź od muru.
Przestańcie!
Oddal się, oddal się.
Gdzie mam iść?
Wydal się z Wojanowic.
Idź, oddal się od muru. Idź tam za to serce.
Ale tam jest pustynia sama, tam nic nie ma.
No i bardzo dobrze.
No nie, bo wchodzi nas to.
<gasps> Ja wiem, ha, dobra, wiecie co, ja idę sobie na bagna, tam gdzie moja rodzina, elo.
Elo.
No, no i to się rozumie, panie Palionie. Czyli już się nie zobaczymy, panie Palionie?
Szybciej trzeba iść.
Nie, nigdy.
Nigdy. Żegnaj.
Żegnam.
To papa, panie Palionie.
Żegnam.
Nara.
Kati, Kati.
Trochę smutno, ale trudno.
Pi, pi. Potki wypite? Kati, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Wypite, wypite. Nie widzisz mnie? Mam miecho.
Masz mnie? O, patrz, patrz, dobra, chodźmy w jego stronę.
Chodźmy szybko go śledzić. O! Chodźmy za nim i zobaczmy, co on będzie robił.
My już, my już się z nim rozłączyliśmy. Wszelkie kontakty e, audio zostały z nim wyciszone.
Tak.
Rozłączyliśmy się po prostu.
Dlatego ju... Tak. Oj, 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 oj. Ej, on bierze coś ze skrzynek. Ma tam jedzonko.
Ej, no jednak zabrał coś. No ja wiedziałem, że on coś będzie coś kombinował. No pa, schabonszczaka se zabrał.
Jedzonko zabrał.
Jakby co, on nas również nie słyszy.
Ej, ale zobaczcie, ile to jest w ogóle rzeczy, bo tu, tu była jakaś, nie wiem, tu było, coś się działo i po prostu tu były w skrzynkach jakieś jedzonka i tak dalej.
Tak.
I ma łóżeczko nawet.
Właśnie, co tutaj? Ojejku, tu jakieś rzeczy są. <gasps> Tam nie ma nic w tej małej, ale w tej większej tam są jakieś rzeczy. Patrz, zabrał nawet łóżeczko, nie?
Czekaj, ja zaraz sprawdzę. Niech się oddali, ja sprawdzę, co tam jest.
O, ja nie mogę. Nie biegaj za blisko niego, bo, bo zobaczy. Zobaczy te odblaski od tego.
Wiem, bąbelki, ale on cały czas sprawdza skrzynki dookoła.
On tutaj dalej łazi naprawdę. Uważaj, uważaj, bo jest tu. Jakby co, słuchajcie, my również nie słyszymy Paliona. A co to jest za niebieski i zielony grób?
Tak.
O co chodzi? On wygląda, jakby był mój Paliona grób, lol.
Ja nie wiem, co to są za groby.
Okej, dziwne.
Ej, dziwne. Dobra.
Eee, wow!
Chodźmy. Nie!
Zacięło go? Czy co? Co się stało?
Zatrzymał się. Skąd on ma trójząb?
On wziął trójząb? Ej, skąd on ma takie rzeczy? On wychodził bez niczego przecież.
O nie, utknęłam. On wziął to wszystko z tych skrzynek. Okej, on...
Nie, no to... No i to nie jest e, równo, e, równe traktowanie, słuchaj.
On idzie teraz na te swoje bagna. Chodźmy zobaczyć, co on tam będzie robił.
Idzie. Tak, tak, tak. Idzie faktycznie na bagna. No i pewnie tam sobie teraz zamieszka, co nie? Na bagnach.
No ale jestem ciekawa, czy coś będzie robił. O, dobra, ty tu jesteś, już się przestraszyłam, mówię, kto to tak skoczył. Jestem ciekawa, czy będzie coś robił podejrzanego, czy po prostu będzie tutaj sobie spędzał normalnie czas, więc zaraz zobaczę.
<laughs> Ej, idzie do swojego kibla. To jest jego kibel.
<laughs> Trzeba mu gazetę podrzucić.
<laughs> No to jest...
Ej, on ma tam jakąś tajną bazę.
A wiesz jak to działa? Patrz. To jest coś takiego, że...
No.
A, już nie ma, ale tutaj była taka spłuczka i on się spłukiwał na dół. <laughs> No.
Serio? A co tam jest na dole? On tam ma jakieś skrzynki?
Ja bym nie ryzykował tam wchodzenie, bo jeszcze nas zobaczy, ale tam są skrzynki ogólnie.
No.
Ja już tam kiedyś byłem, słuchaj, tam są skrzynki.
No, czyli on tu ma wszystko, a my go wypuściliśmy bez niczego, myśląc, że to będzie dla niego kara, a to nie jest dla niego kara, bo on zaraz wszystko znajdzie.
Ja. Wiesz co? Ojku, wychodzi, uważaj, uważaj, uważaj.
Okej, uważam, uważam. Uciekłam. Idzie gdzieś.
Dobra. Idzie. On faktycznie nie zostaje na bagnach.
Nie wiem.
Ej, nie wierzę, ja myślałem, że on zostanie na bagnach.
Ale on idzie w stronę Katilandii.
Idzie tą dróżką, która tutaj gdzieś jakoś dziwnie prowadzi.
No, a ta dróżka jest właśnie do Katilandii.
No to ciekawe, zobaczymy, czy on będzie chciał do ciebie przyjść. Może będzie chciał do ciebie przyjść i zabrać ci rzeczy.
Ale tam i tak nic nie... Ej, no, ale rzeczy tam są jakieś, więc mam nadzieję, że nie.
No właśnie, no właśnie, to jest pytanie za sto punktów, moi drodzy widzowie.
Zaraz się przekonamy, ale mam nadzieję, że Palion nie będzie taki, że będzie chciał mnie okraść, bo jak mnie okradnie, to ja nie wiem, czy ja mu zaufam.
Oj, to nie wiadomo, czy wtedy Palion wróci na Wojanowice.
No właśnie, nie? No zobaczymy, co on zrobi na tej Katilandii. A może, nie wiem, będzie chciał coś dobrego zrobić, a może w ogóle tam nie idzie, nie wiem, zaraz zobaczymy.
Tak, tak, będziemy obserwować.
Jesteś gdzieś tutaj?
Tak, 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 ja biegnę z... No,
A mniej więcej wiesz, ile nam potki zostało?
no jak klikniesz na, na E, czy tam na C, to, to jest po lewej stronie. E, jest cztery minuty ja mam, a ty?
Nie wyskakuje mi.
A masz książkę, musisz odkliknąć. Ojejku, uważaj, on kopie... Kopie wungiel teraz!
Kopie coś? Po co mu węgiel?
Ej, jakby go tak wrzucić do tej lawy, która tutaj jest? Ja nie mogę, on by wszystko stracił!
Oha, ale ty masz złe myśli, nieładnie.
O, szkoda, że nie mam żelaza, ani wiadra.
Ej, ale by wszystko stracił, ale by się odrodził w Wojanowicach.
Tak, ale przynajmniej wracałby bez niczego już wtedy.
Ale można tak zrobić, jak już się prześpi na jakimś łóżku.
A, no właśnie.
I wtedy będzie, wiesz, yy,
O ile nie zniszczy tego łóżka, bo wtedy znowu zniszczy się spawn point. Ojejku, a tutaj co wykopał? To było też żelazo? A nie, to też był węgiel.
coś tam było, ale on idzie dalej.
Dobra. No idziemy dalej go śledzić oczywiście.
Jestem ciekaw, jestem bardzo ciekawa właśnie, gdzie on idzie, bo idzie tą ścieżką, może on nie wie, gdzie ta ścieżka prowadzi w ogóle.
Dalej tą grusz, dróżką idzie. No. W sumie właśnie, czy on miał okazję sprawdzić, gdzie ta ścieżka prowadzi? Chyba nie za bardzo.
Może nie. Chociaż do Katilandii na pewno kiedyś szedł, tylko nie wiem, czy z Wojanowic. O, tu jest ten domek.
Uważaj, nie tak blisko za bardzo niego, bo, bo jak zobaczy te... O, właśnie się odwrócił szybko.
Tu jest ten domek Matrunera, czyli jest naprawdę blisko Katilandii, ale może do tego domku przyszedł.
Wow.
Ej, patrz, twoje głowy bierze!
Moje głowy zabiera, co jest grane?
Co on chce zrobić z twoimi głowami?
Ej, po co on je zabiera? Co za gość?
Nie wiem.
Założy pewnie teraz. Nie, nie założy. Ojku, uważaj, on ma lawę w ręce. Cofnij się.
No, ej, patrz, rzuca.
O nie, on chce lawę wylać na moją głowę!
<gasps> Pali twoją głowę, co?
Ale nie, nie spalił ostatecznie, to ja nie wiem, po co on to zrobił.
On jest chyba zły po prostu.
Oj, na pewno jest zły z tego, co zrobiliśmy, ale no to był taki, wiesz, ten tymczasowe, no chyba, że zacznie coś tutaj. Ej, on wchodzi w głąb lasu, uważaj, uważaj, bo go zgubimy.
O lol, o lol, o lol. Jest obok mnie.
Biegniesz tutaj? Gdzie on jest?
Obok domku, z drugiej strony, kosi se.
O ja, ale już się przestraszyłem. Ej, patrz, to jest creeper, ja spróbuję tego creepera trochę zaciągnąć.
Zboże se kosi. Creeper. Jest creeper.
Creeper, hotu.
On, on tam jest. <gasps> Bum.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
O, dobrze, dobrze. Niech wybuchnie na paliona. Bum.
Ja nie mogę! Mógł mnie przez chwilę zobaczyć, albo nie zwrócił uwagi na to, bo ja miałem tylko małe nasionko w ręce.
Zabił creepera.
Musimy zaraz wypić potkę.
Zabił creepera. Dobra, e, to ja sobie już tą potkę przygotuję tu.
Dobra, ja sobie już ją piję, bo nie będę ryzykował, ludzie.
Ja też nie będę ryzykowała, schowałam się za drzewem. I teraz, dobra, ja już mam na pewno z osiem minut. Tam były na osiem minut chyba, nie?
E, no. Tak, ta osiem minut.
Dobra. On, on tu zbiera i sadzi, co on został w tym domku?
No właśnie, on tutaj chce zamieszkać teraz? Czekaj, ja patrzę na niego przez szybę.
Nie wiem.
To jest szyba. Można go obserwować.
Tak? To idę do ciebie.
Po drugiej stronie właśnie domku jest szyba.
O.
Widzisz?
No, widać wszystko. On sobie tu crafting kładzie.
Stawia se crafting. Ej, może rozwalimy mu jedną szybę? Co ty na to?
Dobra, ale trzeba będzie trochę uciec później.
Dobra.
Niech się obróci. O.
Zniszczona! Zniszczona szyba!
Drzwi zniszczyliśmy.
O ja! Patrz na to! <laughs> Ale zdziwiony.
What? On się kapnął, uważaj.
Nie biegaj szybko, tylko nie biegaj szybko, bo będą te takie... O, widzisz, jak tak biegasz szybko, to za tobą są...
Wiem, wiem, takie bąbelki są. Patrz, on szuka kogoś.
Ej, ale nas totalnie nie zauważył, dobrze.
A.
No i już ma chatę zniszczoną. On wchodzi na górę, bo myśli, że coś na górze jest. Ej, można teraz mu coś tutaj ukraść albo rozwalić.
Można wejść przez okno.
Uciekaj, bo ci dałem craftingi ci ten... Zapaść jego craftingi.
I po... postawmy je na dworze.
Ej, dobra, dobra, ho, postaw je tutaj na szybko. Szybko, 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 szybko. Okej, dobra, odsuń się, bo on wszedł głównym, głównym wejściem wszedł.
Dobra. Dobra, ja je gdzieś tam po lewej postawiłam, więc luz.
Widzę je, widzę, no. Postawił tutaj kowadło gdzieś, by słychać było.
Dzwon postawił.
Ej, co jest? On <laughs> zabarykadował się, zabudował to.
No! Bo idą takie potworki.
<laughs> A on się pewnie boi, on może myśli, że to zombiaki tak robią.
No może, kto wie?
Wow. Ej, jak to się dzieje, moi drodzy, tutaj takie trollingi na palioningi. Warto było go wyrzucić, żeby to oglądać.
No w końcu to jest, to jest zemsta na jego palionowych trollach.
Właśnie, to jest najlepsza chyba możliwa kara, nie? Takie właśnie trollowanie go. I to jest...
Ej, ale on się nawet nie skapnął, że ten crafting tam zniknął chyba.
Ej, no właśnie, on tego nie zauważył w ogóle. W ogóle ten zombiak...
No.
Czekaj, ja spróbuję ogarnąć tego zombiaka, żeby on podszedł tam bliżej do niego. Chodź, zombiak, chodź.
Ale i tak ma zamknięte drzwi.
No to mu otworzymy.
Na trzy, cztery, bo otwórzmy drzwi i wpuśćmy zombiaka.
Dawaj. Ja lewe, ja lewe, ty prawe.
Dobra.
Ej, lol, wszedł mu! Zamknijmy!
Ten zombiak mnie bije!
A! A ty wszedłeś do środka?
Tak! O, muszę wyjść szybko. Dobra, wyszedłem. Czemu ten zombiak mnie bił? Ja byłem na niewidce. Ja.
Nie wiem, może widział bąbelki, ale ja zamknęłam drzwi, bo myślałam, że ciebie, ciebie tam nie ma.
Uff, ja nie mogę.
Sorry.
Ale grubo. To było ryzykowne, ludzie, ale udało się.
No, ja muszę...
Palion się nie skapnął.
Muszę się schować. On się chyba... Mi się wydaje, że Palion się ukrył na noc po prostu. Żeby być bezpiecznym i żeby dalej nie iść w nocy.
Może.
Może.
Może, ale ja bym powiedział tak. Ja bym chciał tutaj znaleźć jakiegoś creepera. O, jest creeper, dobra. Ja! Dwa creepery.
Dobra.
Dobra, robię tam wybuch mu. Wybuch na chacie.
Wybuch? Ej, otworzyć ci drzwi?
Nie, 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 nie. Damy od boku, dobra. Jeszcze drugiego creepera zabieram. Ojejku, dwa creepery będą.
Ja nawet nie widzę, gdzie ty to robisz.
Czekaj, idą tutaj, patrz, widzisz?
<gasps> Widzę, ale jak one idą za tobą?
Bo jakoś jak walniesz jeden raz creepera. Ojejku. O nie, jeden poszedł za palionem.
Uważaj.
Czekaj, a drugi gdzie jest?
O nie. On tu...
Nie, oba poszły za palionem? Nie, za mną!
Nie, jeden stoi tu, patrz, wybuchnie! Patrz!
O! Ojejku! <laughs> Kati! Wybuchła chałupę, patrz na to! Odsuń się, odsuń się, bo palion przebiegł. Jestem tuż za nim, ja muszę się cofnąć.
No ja jestem za wami.
Okej, ja po prostu szybko nie biegam, więc nie zobaczymy.
On nie ogarnia, o co chodzi. On chyba myśli, że to te potworki niszczą mu wszystko.
Ja nie mogę, jak został totalnie zniszczony. Czekaj, ja idę po jeszcze jednego creepera. <laughs>
Ej, widzę, widzę, no.
Dobra, creepcia, chodź to.
Patrz, atakują go jakieś te...
Ej, no czemu on wybuchł? O, dobra. Idzie, idzie, idzie za mną kolejny. Nie! Nie, on go walnął.
Nie, no on go zabi...
O, jak on rozwala tutaj wszystko.
Bo! Ale wybuch.
Ale jazda. No moi drodzy.
Patrz, on to naprawia!
<laughs> To jest najlepsza kara za to.
Tak, tak.
Ja się bardzo cieszę. Zniszczył mi domek, to teraz e, ja będę tutaj niszczył.
Ja się dobrze bawię.
O, dobra. Chodź, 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 chodź.
Okej. Co robisz teraz?
Idę po kolejnego kripcia, znalazłem właśnie. Dobra. Prowadzę go, prowadzę go tutaj.
Okej. Nie widzę cię w ogóle.
Idzie, idzie, jest blisko już.
O, widzę.
Chodź, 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 Kripcio, chodź. <laughs> Odsuń się trochę od niego, bo może do ciebie też podejść.
No ja jestem obok domku.
Ej, on się położył do spania! Dawaj, teraz to nie tak blisko!
Dawaj, teraz, o, bum!
O! <laughs> Obudził go!
A! Ja nie mogę, palion nie wie, o co chodzi w ogóle, nie?
<laughs> No.
Masakra. Ej, trzeba potkę wypić szybko.
Trzy minuty ja mam jeszcze, trzy minuty.
Trzy minuty?
No, ale...
Dobra, już się przestraszyłam.
<laughs> Ale jazda. Ej, on kręci głową, się zastanawia, co jest grane.
Ej, on nie wie, o co chodzi.
Biedny palion, pan rozbudowuje.
Palion. Ja nie mogę. To jest najlepsza naprawdę kara. O nie, on już zniszczył to w ogóle, tą szybę tutaj co była. O.
No, szkoda, bo nie będzie nic widać, ale dobra.
No właśnie.
Weź mu jeszcze jakiegoś creepera może.
Ej, on wy, wyszedł! Kati, widzisz to?
Wyszedł!
<laughs> Wyszedł, ale czekaj, wróci?
Ej, może on się, nie wiem, myślał, że się zlagowało czy coś?
<laughs> Chyba się przestraszył albo zdenerwował.
A może się zdenerwował. <laughs> Palion się boi, Palion się boi.
Palion się przestraszył, no.
Palion boi się creeperów.
Moi drodzy, ocencie te pranki, moim zdaniem, no to było genialne. Nie było, wiecie, nie była przesada.
Tak, ale ogólnie nic nie zrobił złego, więc jestem w stanie mu zaufać, szczerze powiedziawszy.
No. Jak Palion naprawi tamtą dziurę, co zrobił, to, to może wróci.
Myślę, że jesteśmy w stanie mu chyba wybaczyć, ale dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie.
Tak.
Czy wy jesteście w stanie mu przebaczyć w waszym serduszku?
Piszcie.
Jeśli tak, to przebaczymy mu chyba, bo szczerze, no, no nie zrobił nic złego.
Wydaje mi się, że no tak, taki był plan na początku.
A trochę się wyżyliśmy na nim. <laughs>
Tak, ja, mi już jest lżej. Szczerze, po takim wyżyciu się, mi już jest lżej, więc ja już mogę mu odpuścić.
Zemsta jest słodka, po co komu T N T, jak można mieć creepery?
Jest fajnie. <laughs> No właśnie, to było najlepsze.
No.
Trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczonka.
Tak, buziaki dla was. Pa, pa!
Pa, pa.